Nie będę publikował nagrań z samochodami nieoznakowanymi, którymi poruszają się różne polskie służby, ale te oznakowane mogę pokazać. To żandarmeria wojskowa i auta z logiem Mercedesa, Volkswagena i Opla. A to już radiowozy policyjne, które zobaczyłem w lesie pod Bydgoszczą, a nagromadzenie służb było tam naprawdę znaczne. Były Hyundaie, były Kie, były Volkswageny, były też Mercedesy i terenowe Mitsubishi L200. To pojazdy policyjne. Jeśli chodzi o auta gaśnicze, no to tu rozstrzał jest zdecydowanie większy, bo Polska Straż Pożarna, ta państwowa, jak i ochotnicze straże pożarne naprawdę dysponują różnym sprzętem i z różnych lat. Choć mam wrażenie, że od paru lat te najstarsze pojazdy OSP powoli, bo powoli się wymienia na te nowsze. Ale mówię powoli, bo to jeszcze potrwa wiele, wiele lat. I sporo w tym niestety polityki. Tu możemy zobaczyć pożar w podpoznańskim Konarzewie, gdzie płonął XVII-wieczny pałac i przyjechało chyba 135 strażaków, kilkadziesiąt zastępów Straży Pożarnej z Poznania i regionu, a to już początek stycznia i centrum Poznania.